Błąd srec. Będzie ciął, ale nie wiadomo, czy jest prąd.
Chyba nie ma. Ale chuj, jeszcze nie wiadomo.
A nie masz większych? <laughs>
No. Mam!
No.
Pamiętajcie dzieci, trakcja to śmierć! W całej chacie kurwa nie ma uziemienia, tutaj jest. To ucięliśmy, teraz trzeba zdjąć z tych haczyków. To jakaś scena z horroru.
Siadaj, Coulson!
O, zdjął. <laughs> Dobra. Ty, ja bym to kątóweczku to wypier...
Co?
Te farfocle.
A po chuj się.
No to...
Bo co, to to ze zbrojenia druty chyba jakieś...
Tutaj światło. No. Ja bym tutaj gdzieś to przy... To musi tak być.
Nie? No to dobrze. Ko- krótki kabelek.
A no kurwa, kostki nie mam.
A po co kostka? Kurwa.
Na okrętkę robić?
<laughs> Ja to nawet o kostce nie pomyślałem. A, bo to nie jest docelowy, tak?
Nie.
Taki zmysł.
Docelowy jest, już ci mówię, taki kołeczek.
Jakaś szósteczka. No to pewnie szóstka.
Gdzie ty ten? Nie, zdj nie zdjąłeś, nie zdjąłeś.
A, ja kurwa.
Ciemności mroku.
No czemu to tak mocno się tu...
Ała. O. Zawsze patrz, tu się kołeczek bije.
O, tak trochę ciasno, ciasno.
Siódemka trzeba.
No, tu gówno widać, ale zamontowaliśmy lampkę.
Zobacz.
Odpalaj. <laughs> Wiedziałem, że tak będzie, kurwa.
Nie wkurwiaj mnie. Kurwa! Pewnie kurwa kolory komuś się popierdoliły.
Albo te złączki może ten...
Ty, nie, tutaj nic. A nie działa to.
Działa.
To działa. To działa.
<laughs>
Kurwa. Ale ładnie wygląda zawsze.
Ty, a oni mówili, że to może wkręcić, ale co tu wkręcić? To nierozbieralne jest. A jakby, nie wiem, drugą wziąć i testowo gdzieś, kurwa, do gniazdka <laughs> podłączyć.
Myślisz, że mi zjebaną dali?
Hmm? Ja to tym złączkom nie ufam, ci powiem. A ty. No i...
Zobacz.
A! <laughs> Działa. Mówię ci te kurwa, te twoje złączki. <laughs> No chyba, że ta jest zjebana akurat.
Ile k***a twoja mać złaź z tego słupa?
No niby wyłączony, ale to nie wiadomo.
Prąd cię i nieszczęście gotowe.
Uj.
You can never know. You can never know. A!
Daj!
Kur...
Ja jebie, saper myli się tylko. Pamiętajcie dzieci, trakcja to śmierć!
<laughs> To to będzie nie tak łatwo wyjąć, wiesz, ale...
A to się po prostu co, zrywa?
Tak, tylko tak... Czekaj, to śrubokrętem może.
A tam co tak się rusza?
To trochę luzu musi być, no co ty? Szklaną kawą.
Uważaj na ten, tego diabła tutaj.
Właśnie tu tak kurwa...
Gdzie tu ręką sadzi, kurwa, miska?
Gdzie? A! No to na tego...
Uważaj na to.
No tak.
Te kurwy zaczepy.
Czemu ty chcesz to zdejmować w zasadzie?
Bo ja chcę sprawdzić tak samo jak tamtą.
Aha.
No. O!
O.
O, a to łatwo się zdejmuje jednak.
Kurwa no. Wydaje mi się, że to jest pojebane jakieś. Ajajajajaj. Czemu nigdy nie może być łatwo? Dobrze, żeś mówił na trytytkę, kurwa, powiązać te kabelki. Ja tu się staram, jakieś chuje mój odpierdalam. A i tak, prawda, nic z tego.
O, to jest kur...
Wejdzie to? Chuja wejdzie. To trzeba tym. Nożykiem. A ty nożyk zebrałeś?
Ten czarny tak w samochodzie był.
No. Kurwa. Nie, poradzę już.
O człowieku.
Zrobił elegancko.
Ameryka.
Lepiej nie będzie, mówisz.
Lepiej już było. Obiecuję.
Dobra, mamy kabelki. I co, idziemy znowu sprawdzić. Ajajaj.
A, to się nagrywało wszystko.
Wszystko się nagrało. Słuchaj, dobra.
No to dawaj, no do gniazdka.
Zobaczmy. O, o, o.
Rozwarcie. Widać, widać trzeci kabel. A nie, osłonka się naciągła. Tak. Jak coś, to cię kopnę.
Skąd ja znam to?
<laughs>
<laughs> Kurwa.
O.
Chuj z tym kablem, mówię, pociągnę od razu stamtąd. I będę się pierdolił. Bo ja nie wiem, co to kurwa za kabel jest.
No ale działa ten kabel, jest nim prąd. Idziesz na końcu, jest taki tunelik.
No.
Nie wiem, może trzeba instrukcję od nich przeczytać jakąś.